Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a wyglądacie kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia unboxingu tytułu traktującego o wojnie secesyjnej, a więc po raz kolejny przeniesiemy się do XIX wieku i do Ameryki Północnej. Przyjrzymy się tytułowi, który pozwoli nam odtworzenie dosyć ważnego fragmentu owej wojny, mianowicie bitew toczonych w Dolinie Shenandoah. Będzie to gra wydana w 2019 roku, czyli dosyć świeżo, przez GMT Games, a jej tytuł to Death Valley: The Battles of Shenandoah. Jest to gra wydana w bardzo znanym i głośnym systemie, bo będzie to kolejna już i to siódma odsłona części Great Battles of the American Civil War, zapoczątkowanej tak naprawdę w latach 70. grą The Terrible Swift Sword Richarda Berga. I Richard Berg zmarły w 2019 roku, jest jednym z dwóch designerów, których nazwisko znajduje się na pudełku od Death Valley. Drugim autorem, któremu przypisana jest ta gra, jest Greg Laubach. Gra jest przeznaczona co do zasady dla dwóch graczy, ale jej przydatność do gry solo także została wysoko oceniona, bo wynosi w skali do 9 aż 7. Jest to gra, która pozwoli na otworzenie aż 8 bitew toczonych w Dolinie Shenandoah, bo Dolina Shenandoah była teatrem zmagań między Unią a Konfederacją w zasadzie przez cały okres wojny secesyjnej. I w tym pudle, w tej grze będziemy mogli odtworzyć starcia toczone zarówno w 1862 roku, jak i w 1864 roku w tej dolinie. A więc sporo chromu, sporo różnych bitew, różnych sytuacji. To także powód, dla którego w pudle znajdziemy 1960 różnych żetonów. A więc wow, no po prostu bardzo, bardzo dużo. Poza tymi żetonami, to co zwraca uwagę, to jest także liczba map, bo dostajemy ich, jeśli dobrze pamiętam, aż 8. Do każdej bitwy inna mapa. Czyli spodziewam się, że w pudle znajdziemy naprawdę dużo interesujących komponentów. Jak one wyglądają? Przekonajmy się już teraz.
Oto i pudełko do Death Valley: Battles for the Shenandoah. Na okładce niezwykle klimatyczna grafika przedstawiająca szarżę kawalerii i walkę w trakcie wojny secesyjnej. Z tyłu znajdziemy opis tego, o czym traktuje ta konkretna odsłona tej części systemu GBACW, a więc Great Battles of the American Civil War. Informacja również o poprzednich grach wydanych w tym systemie, bo to już jest kolejna część, a więc opis również tych bitew, które znajdziemy w środku, bo będzie to kilka różnych bitew. Informacja na tradycyjnej metryczce, która wskazuje na to, że stopień złożoności tej gry został oceniony na 7 w skali do 9, a więc dosyć wysoko. I jednocześnie jest to gra naprawdę nieźle przydatna do rozgrywek solo, bo również 7 na 9. Informacja o skali, a więc jedna tura to będzie jedna godzina rzeczywistego czasu, a jeden heks to 145 yardów. Opis komponentów oraz rzut oka na przykładowe żetony, ale tradycyjnie zamiast o nich opowiadać, po prostu otworzę pudełko i wspólnie je obejrzymy. Na wierzchu instrukcja do całej serii, bo tak jak wspomniałem, jest to gra wydana w serii, a więc osoby, które są obeznane z poprzednimi tytułami, będą miały zdecydowanie prościej, bo nie będą musiały się przebijać przez całą ową instrukcję. No a osoby, które do tej pory nie miały styczności z tym systemem, będą miały przed sobą lekturę 40-stronicowej instrukcji. Instrukcji na dobrym papierze, na papierze kredowym, ale kolorowym, a więc okraszonym także przykładami, okraszonym grafikami. Tradycyjny układ dla instrukcji GMT Games. Myślę, że nie będzie to jakaś straszna lektura. No dla osób, które lubią czytać instrukcje, pewnie prawdziwa uczta. 40 stron to jest całkiem pokaźna, całkiem pokaźna instrukcja. Później Battle Book, czyli coś na kształt księgi scenariuszy, ale także ze specyficznymi zasadami regulującymi tą konkretną odsłonę serii Great Battles of American Civil War. I tu znajdziemy bitwy z 62 roku, a więc opis dodatkowych zasad, komponentów, ewentualnych korekt faz lub też etapów, a później opis poszczególnych scenariuszy osadzonych w roku 62. Również grafika pokazująca, jakie żetony będą wykorzystywane i jakie znajdziemy w pudle z tą grą. Ale to nie wszystko, bo oprócz tego dokumentu dostajemy drugi, dotyczący 64 roku, gdzie tych bitew było jeszcze więcej i jak widać ponad 40 stron dobroci, a więc poszczególne scenariusze, również dodatkowe zasady specjalne, wprowadzenie, informacje, które będą nam potrzebne, a więc na przykład inżynierzy, a więc na przykład specjalne oddziały występujące w tej części gry i później scenariusze z różnymi wersjami, z rozstawieniem początkowym, warunkami zwycięstwa. Tego jest naprawdę dużo. Na końcu coś fantastycznego, coś bardzo klimatycznego. Mapka Doliny Shenandoah pokazująca także, gdzie miały miejsce starcia, które były prowadzone w tym bardzo ważnym teatrze działań z okresu wojny secesyjnej, pokazujące także marsz niektórych armii, no i daty największych starć. Później coś, co powiem szczerze, bardzo, bardzo mnie cieszy, bo to są tacki na żetony. I do tej pory było tak, że w grach GMT-owych tacek nie było, choć można było kupić tacki na żetony bezpośrednio od GMT Games. Często było jednak tak, że pudło, które dostawaliśmy, później nie pozwalało na umieszczenie w nim tacek, bo po prostu się nie mieściła. Tu zobaczcie, tacki nie dość, że są dorzucone do gry, to jeszcze mamy gwarancję, że wszystko po ich włożeniu się pięknie zmieści. Rewelacja, krok do przodu, to jest coś, co mi się bardzo, bardzo podoba. I co więcej, takich tacek dostajemy dwie, co na pewno się przyda, zważywszy na liczbę żetonów, które są w tej grze. Dwie kostki, jak łatwo się domyśleć, szara będzie dla secesjonisty, a niebieska dla wprowadzącego Unię. No i później mapy, a tych map jest naprawdę sporo. Bitwa pod Cedar Creek. Północna mapa, a więc pewnie mapa dużych rozmiarów, pozwalająca na odtworzenie starcia pod Cedar Creek w 1964 roku. No i tak jak widać, mapa pokryta heksagonalną siatką, mapa, na której znajdziemy numery heksów, różne formacje terenu, drogi, wzgórza, cieki wodne, trochę zieleni. Mapa dwustronna, bowiem po drugiej stronie znajdziemy już inny obszar rozgrywki, to będzie z kolei trzecia bitwa pod Winchester, a więc także dużego formatu. Poniżej kolejne mapy i jest ich, tak jak powiedziałem przed momentem, naprawdę sporo, bo tu przykładowo dostajemy południową mapę do Cedar Creek, tej już rozkładać może nie będę. Zerknę tylko, jaka bitwa jest po drugiej stronie. No i tam jest także trzecia bitwa pod Winchester, południowa część. A więc to będą te największe mapy, największe starcie pozwalające na rozgrywkę na największych terenach. Spójrzcie sami, jak wygląda samo Winchester. Gigantyczny fragment mapy zajmuje owo miasto. Później mamy The Battle of Fisher's Hill, 64 rok. To będzie również chyba sporych rozmiarów mapa, tak jest. A po drugiej stronie pierwsza i druga bitwa pod Kernstown, również dużych rozmiarów mapa, na której sporo się dzieje, duży las. No i z kolei jeszcze większy po drugiej stronie, bo tu mamy do czynienia, tak jak powiedziałem, z bitwą pod Fisher's Hill. Spójrzcie, jak ogromny las na wzgórzu, tu dodatkowo jeszcze jakieś umocnienia, a więc będzie sporo się działo. Dostajemy także mapy mniejszego formatu, na przykład do rozegrania pierwszej bitwy pod Winchester. No i ta jest zdecydowanie mniejsza, bo tak jak widzicie zajmuje mniej więcej połowę tego, co mieliśmy w przypadku owych dużych map. No a po drugiej stronie z kolei mapka pozwalająca na rozegranie bitwy Pod Port Republic z 1962 roku, spory, bardzo duży las po jednej stronie, po drugiej rzeka i to jest, zdaje się, rzeka Shenandoah po prostu. Żeby tego nie było dość, to jeszcze jedna mapa, ponownie dwustronna, także małego formatu. Z jednej strony mapka pozwalająca na rozegranie bitwy pod New Market, a po drugiej stronie znajdziemy z kolei obszar pozwalający na rozegranie bitwy pod Cross Keys. A więc bardzo dużo różnych map, no bo Shenandoah przecież to obszar, gdzie toczonych było naprawdę sporo starć. Żetony. Żetonów jest w tej grze naprawdę bardzo dużo, bo dostajemy aż 7 arkuszy. No i to są żetony małego formatu, ale tak jak widać pięknie wykadrowane, okraszone fajnym klimatycznym rysunkiem, bardzo przejrzyste, bo tylko kilka parametrów. Żetony rzecz jasna dwustronne. I co ciekawe, żetony, które będą rewelacyjnie wychodzić z arkusza, tak jak widzicie, wychodzić będą na tyle dobrze, że w ogóle pewnie nie trzeba będzie ich zaokrąglać. Wyjmijmy przykładowy, bo chcę go Wam pokazać. Zobaczcie, jak dobrze on wychodzi, bez żadnych paprochów na rogach, a więc podstawowy argument przemawiający za zaokrąglaniem żetonów w tym momencie, zdaje się, umarł, bo paproszków na rogu po prostu brak. No i to sprawia, że te żetony będzie się niezwykle przyjemnie wyjmować, a później będzie można je dodatkowo umieścić w tackach, więc świat poszedł do przodu. Same żetony, tak jak przed momentem wspomniałem, estetyczne, przejrzyste i jest ich naprawdę dużo, bo do rozegrania tych wszystkich bitew, które znajdziemy w tym pudle, potrzebować będziemy po prostu różnych sił. Drugi arkusz, później trzeci arkusz, na którym znajdziemy kolejne oddziały, również oficerów, na przykład Jubala Early'ego, Sheridana. Znajdziemy także jakieś dodatkowe informacje dotyczące korpusów, normalne oddziały piechoty, kawalerię, a więc również będzie jazda, gdzieś tam mignęła również artyleria. Wszystko to, czego potrzebujemy do rozegrania owych bitew. Przykładowo żetony artylerii, na przykład tu mamy Wise Legion Monroe. Generalnie, jeżeli ktoś interesuje się Order of Battle, to pewnie będzie mógł porównywać te żetony oraz instrukcje oraz rozpiskę do poszczególnych scenariuszy z tym, jak to historycznie wyglądało. Ostatni z arkuszy to jest arkusz, na którym znajdziemy żetony z cyframi i liczbami. Nie wiem, do czego one będą służyć, bo nie grałem jeszcze w żadną grę w tym systemie. Z chęcią się tego dowiem. Również jakieś żetony pozwalające pewnie na budowanie umocnień polowych. I na dole wreszcie jeszcze arkusze z, zdaje się, rozpiskami tego, z czego korzystać będziemy w trakcie każdego ze scenariuszy, gdzie będziemy odmierzać czas, gdzie będziemy także umieszczać żetony lub też gdzie będziemy być może składować jakieś informacje na temat naszych oddziałów. Dla każdego z gracza po jednym arkuszu, a więc i południe, i północ będą miały swój własny arkusz dla każdej z bitew.
No te arkusze są oczywiście dwustronne, bo będą wykorzystywane w zależności od tego, z jaką bitwą mamy do czynienia, z jednej lub z drugiej strony. I wreszcie na samym dole również tu mamy dwa pojedyncze arkusze Second Disorder Table oraz arkusz terenu, który pozwoli nam obejrzeć, jak wyglądają poszczególne rodzaje terenu, a jak widać jest ich sporo, z kosztem ruchu, z wpływem na walkę i rozkładana karta pomocy, gdzie znajdziemy wszystkie potrzebne tabele dotyczące porządkowania oddziałów, dotyczące prowadzenia ostrzału, zarówno z wykorzystaniem broni ręcznej, jak i również z wykorzystaniem artylerii. Gigantyczna tabela z modyfikatorami do rzutów walki ogniowej i inne informacje dotyczące także, zdaje się, szarży lub też walki wręcz. I to tyle, jeśli chodzi o elementy zamknięte w pudle do Death Valley. Zapraszam do podsumowania. Przyznam szczerze, że oglądanie gier wydanych przez GMT Games to jest jedna z rzeczy, które najbardziej lubię robić. GMT to moje ulubione wydawnictwo i zawsze z ogromną przyjemnością otwieram każdą nową grę, przyglądam się elementom, później wertuję, czytam instrukcję, zajmuję się żetonami i później siadam do rozgrywki. To, co na pewno będzie troszkę inne w przypadku Death Valley na tle wcześniejszych tytułów GMT, do których siadałem, to są żetony. Nie dlatego, że jest ich bardzo dużo, nie dlatego, że są małego formatu, ale one tak fajnie wychodzą z arkuszy, że naprawdę nie będę musiał ich zaokrąglać. Wcześniej zaokrąglałem żetony z jednej strony trochę dlatego, że denerwowały mnie te takie paproszki na rogach, ale z drugiej strony także czasami dla przyjemności. Po prostu lubiłem to robić, a wyglądało to po prostu estetycznie na planszy. Tym razem raczej tego robić nie będę, zwłaszcza że nie za bardzo widzę sens, a skala 1960 żetonów trochę mnie jednak przeraża. Ale pominąwszy ten aspekt, gra wygląda bajecznie. Dostajemy 8 fenomenalnych map, chyba mapy najbardziej mi się w tym wszystkim podobają. Dostajemy całą masę żetonów, dostajemy duże biuletyny, w których zarówno sporo zasad, jak i również chromów w postaci bitew, zasad opcjonalnych, różnych wariantów. Tego jest po prostu multum i podejrzewam, że z Death Valley będę naprawdę miał sporo roboty, ale roboty w pozytywnym sensie tego słowa znaczeniu, bowiem będę mógł po prostu dużo fajnych chwil nad tą grą spędzić, na co też bardzo liczę. Ciekawa tematyka, ciekawy rozstrzał historyczny, rozstrzał jeśli chodzi o lata, w jakich toczone będą, rozgrywane będą poszczególne bitwy, bo rok 62, 64, zupełnie inna sytuacja strategiczna, zupełnie inna sytuacja obu stron w trakcie wojny, ale na tym poziomie taktycznym, nazwijmy to, w dalszym ciągu pewnie będzie dużo możliwości pomanewrowania i wyrównane szanse po obu stronach. Tak przynajmniej mi się wydaje. Nie mogę się doczekać pierwszych partii, ale na razie wyjmę z przyjemnością żetony i tacki. To jest warte podkreślenia. W tej grze są tacki na żetony. Coś, czego do tej pory jeszcze w grach od GMT nie uświadczyłem.
Fantastycznie! Cieszę się, że taka epoka wreszcie nastała. O swoich wrażeniach z rozgrywek opowiem w innych materiałach, a póki co zapraszam Was do sprawdzenia naszych innych materiałów. Zobaczcie, co mamy też na Facebooku i na Instagramie. Jeśli korzystacie z BoardGameGeek, to odnajdźcie naszą geeklistę i dajcie nam kciuka w górę. Do zobaczenia następnym razem.